Halo, halo, jestem, nie było mnie, ale jestem. Witajcie, kochani, bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu z uśmiechem przez życie. Na początek tradycyjnie przeczytam przesłanie z książeczki Kocham Cię na każdy dzień Very Simon. Dzisiejsze przesłanie. Radość i żałość to zadumy cień, chwiać się w tęsknocie co noc i co dzień, z rajskiej błogości bez dna. Szczęsny, szczęsny, szczęsny kto miłość zna. To było na początek. Teraz weźmiemy na cudowną książeczkę o złotą Odważ się żyć odważnie. Tym, co prowadzi mnie przez następne dwadzieścia lat, jest świadomość, że nawet gdy traciłam wszystko, co uznawałam za stałe, nawet gdy myliłam się w swoich pewnikach, we własnych definicjach, nie załamałam się. Zniszczenie moich pewników nie zniszczyło mnie. Spokój pochodzi z wnętrza, nie z zewnątrz. I teraz weźmiemy naszą kochaną Louise Hay, medytacje leczące duszę i ciało. I dziś mamy plotka. Dzielę się tylko dobrymi wiadomościami. Porozumiewam się doskonale. Kiedy tylko zdałam sobie sprawę z krzywdy, jaką wyrządza plotka każdemu, kto jest w nią, w nią zaangażowany, zdecydowałam, że przestanę plotkować i odkryłam, że przez trzy tygodnie nie miałam nic do powiedzenia. Nauczyło mnie to, że najlepiej jest mówić dobrze o bliźnich. Wtedy naturalnie oni także mówią dobrze o mnie. W ten sposób dobre wibracje otaczają mnie i przenikają wszędzie, gdziekolwiek idę. Dlatego też nie żałuję czasu i wysiłku, aby być delikatna wobec ludzi i w pełni rozkoszuję się tym podnoszącym na duchu i inspirującym sposobem porozumiewania się, wiedząc, że, że wszystko, co oddaję, wraca do mnie. Uważnie dobieram słowa, którymi się posługuję.
Usłyszawszy złą wiadomość, nie powtarzam jej, ale gdy jest dobra, opowiadam ją każdemu. I zobaczymy, co Tereski Synoradzkiej, książka Recepty na piękne życie. O, jak się pokrywa. To, co wysyłasz, wraca. Czasami podwójna praca. Żyj pełnią życia. Wszystko działa w sposób doskonały. Tyle, kochani, przesłań. Na początek wyciągnę przesłanie na dzisiejsze spotkanie. Przesłanie dobrostanu dla nas wszystkich na dzisiejsze spotkanie. Rozpoznaję siłę swojej intuicji i słucham swojego serca. Otrzymuję boskie przewodnictwo. To jest dla nas dzisiaj. I kryształowe przesłanie. Szmaragd. Ceremonie i uroczystości. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu, takich jak wesela, urodziny, ukończenia studiów lub rocznice. I przesłanie Archanioła Michała dla nas. Niewinność. Moja modlitwa. Dobry Boże i aniołowie, dziękuję Wam za pomoc w dostrzeżeniu tego, iż wszystkie Wasze cechy czystej miłości i światło są odzwierciedlone we mnie i innych. Pomóżcie mi przyjąć otrzymaną od Boga niewinność, abym mógł być spokojny. I teraz przesłanie od duszy dla nas wszystkich. Karta energii. Wypełni cię tęczowa energia radości i przeniesie, przeniesie wzrost witalności. Piękne przesłania. Kto chce, żebym wyciągał przesłanie, może napisać, czym ja chciałam się z wami dziś podzielić. Um, chciałam wam powiedzieć, że czas teraz jest globalnie bardzo trudny. Ja nie mówię o polityce, nie mówię o tak o sprawach W i tych innych. Chcę wam powiedzieć, czego doświadczyłam.
Wczoraj szłam z gabinetu i ledwo szłam. Mhm. Dosłownie ledwo szłam. Wczoraj miałam nagranie mieć z Krzysztofem, które dziś odbyło się. I nagrałam się, ja jeszcze dokładnie nie wiedziałam, o co chodzi, ale nagrałam się, że musimy przełożyć i do Was też napisałam, że przełożymy na jutro. Na szczęście działo się ze mną źle, ale ja tak nie do końca mogłam połapać. Mam taką kochaną Elę, z którą pracowałyśmy wspólnie, bo czasami siadamy jak dwóch detektywów i trzy godziny Ela naprawdę mocowała się i mówi, coś iskrzy i mówi, poszukaj jakiegoś mocarza, bo ja nie dam rady. Robiłam, co mogłam i to tak, wiecie, trochę jakby się poprawiało, a później znowu. I idąc wczoraj ledwo, naprawdę ledwo, nie do końca wszystko rozumiałam. Przypomniałam sobie, że Ania Głowacz dała mi kiedyś kontakt do swojego strażnika w dobrym tego słowa znaczeniu ziemskiego, czyli ten, który czuwa też, jak jest na wizji, albo każdy z nas potrzebuje pomocy. Wielu ludzi radzi sobie sami, sami i to jest okej. Ja jednak wolę, żeby wolę lustro, o tak, żeby ktoś zobaczył też z drugiej perspektywy, bo ja sama sobie czasem to mogę guza nabić. Ale to jest moje, każdy ma inne i ja to szanuję. I mm, napisałam tego es em es-a, bo ja też organizowałam w sobotę warsztaty ustawień Berta Hellingera. Byłam organizatorem, bardzo owocne, bardzo udane, bardzo głębokie. Mężczyzna i kobieta, jak znaleźć miłość, ale każdy ustawienie robił sobie sam. I okazało się później, że jeszcze będąc, no bo w ustawieniach Hellingera tak zwany ustawiacz musi umieć dobrze trzymać pole, dobrze, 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 wysoko w miłości, żeby tam gdzieś jakieś istoty, bo w ustawieniach no, przychodzą nasi, nasi przodkowie i, i no, jak y, to ustawienie jeszcze podziałało tak, jak to ten pan cudowny powiedział, że na pochyłe drzewo koza skacze, czyli te ustawienia jakby mi jeszcze dołożyły. A mianowicie okazało się, że siedem dni temu zostałam zaczipowana bardzo mocno. Wszystkie czakry, wszystko poblokowane. Ja nie wiem, ja mam taką pomoc i ochronę, wiecie, że ja funkcjonowałam w miarę normalnie, ale ja czułam, że coś jest nie tak. Tylko że oni robią to tak sprytnie, że nie wiem, jak tu ważyć słowa. <clears throat> Oni robią to tak sprytnie, że skołują, czyli zablokują trzecie oko i nie do końca czasem można zobaczyć przytomnie. I mm, trochę, tak jak mówiłam, to trwało. Po tych ustawieniach ja już poczułam mm, wieczorem, jakby mnie ktoś tak wziął za uszewkę, jak się to zwierzęta bierze, żebym nie, nie była uziemiona i tam pomagałam sobie ile, ile mogłam. W niedzielę też było trochę słabiej. W poniedziałek poszłam na gimnastyki, więc to tak jak akumulator się rozładowuje, nie? Ale jak jedzie samochód, to prądnica ładuje, nie? Więc jeszcze mnie to uratowało, że byłam na tych gimnastykach, byłam w saunie i to jakoś funkcjonowałam, ale tak jak mówię, wczoraj już jak szłam, to nie do końca było dobrze, więc jak ten pan mi pomógł, jak zadzwonił i powiedział, co było, no podziękowałam, że uratował mi życie. Mówi, że byłam na oparach energii, nie wie jakim cudem w ogóle. Um, a ja jeszcze, bo mój anioł, e, dobry duszek przywozi mi wodę z tego, z, ze studni do tej butelki wodorowania, do wodorowania wody. Ja jeszcze pięciolitrowy taki w plecaczku takim na kółkach ciągłam, nie wiem, naprawdę nie wiem skąd te siły. A ja nie jestem, jak to mówią, mięczakiem. Ja mam też energię własną silną, więc jak jestem w swojej mocy, to bo jak powiedziałam do tego pana, że mam świadomość, że jak jestem tak w swojej mocy, to, to nikt nie podskoczy. No ale tak to było sprytnie robione. Dlaczego wam to mówię?
Ten pan jest pracownikiem światła. Mówi, że dzwonią do niego ludzie z całego świata, że to nie tylko ja, że to się dzieje globalnie. Mówię wam po to, żebyście byli czujni. Robią to w nocy. I jak ja rozmawiałam z tym panem, to skojarzyłam sobie właśnie, że od około właśnie tygodnia, właśnie nie budzę w nocy raczej. Budziłam się w nocy i, i tak jakoś nie przyszło mi to do głowy, że to jest ostrzeżenie mojej duszy. Ona mnie budziła jako pomoc i wszechświata, żeby przerwać te działania. Także dzieje się to globalnie, nie tylko na istoty światła, żebyście mieli tą świadomość. Dzieje się to również na zwierzęta. Nie mówię tego, żebyście się bali, bo osoby świadome pewnie zrozumieją, o co chodzi. To, to jest tak, bo ja dziś rano wstałam i znowu napisałam do tego pana, ponieważ stałam w czymś takim jak korona cierniowa, jak imadło w głowę. I napisałam do tego pana, że myślałam, że się energia ułoży. No i on znowu zrobił i mówi tak, no właśnie w taki sposób oni przejmują. Gdzieś z głowy oni mają silną wolę przejąć nasze ciała, aby sobie tu żyć w naszych ciałach. I po prostu bądźcie czujni i uważni. I moja kochana Ela, i ona mówi, wiesz co, mówisz mi to, a ja dzisiaj miałam klientkę i dosłownie takich słów użyłam, bo to ją oczyszczała, że miała koronę cierniową. Bo to było coś takiego, korona cierniowa i madło, tak to można nazwać. Więc w taki sposób oni robią, żeby przejąć. Jeżeli oni przejmują, to pamiętajmy, że bez energii żyć się nie da. Więc tam nie będę was straszyć mocno, jak to, bo mówię, dużo zgonów też zwierząt jest, nie? Więc mm, z pewnych informacji wiem, że te działania są celowe, ponieważ zbliża się ósmy kwiecień. ósmy kwiecień to jest nów takich konstelacji i układów, że zdarza się raz za naszego życia. Ja myślę, że osoby świadome zrozumieją, o czym ja mówię.
Za niektórych życia się nie zdarzy, czyli zdarza się raz na bardzo rzadko. I to jest robione celowo, żeby z-, zgodnie, jak cedzić słowa, wiecie, żeby zgonić później na to, że to te konstelacje zadziałały i pewne rzeczy się wydarzyły. Kto zrozumie, kto poczuje, komu się przyda. Nie mówię to po to absolutnie, żeby was straszyć. Jestem ostatnią osobą, która straszy, ale mam poczucie tu wewnętrzne, ponieważ uszłam z życiem. To już po raz kolejny, ale tak bardzo to, to no, tym razem akurat nie położyło mnie do łóżka, bo już kilka razy było tak, że ja po prostu leżałam i nie miałam siły iść do ubikacji. Tak jest, wiecie, wstają się w was i wysysają energię życiową, że no niestety trzeba to nazwać po imieniu, można zejść. Więc ja już tak miałam kilka razy, ale mam tą świetlistą rodzinę, tą pewnie kosmiczną, moją kochaną rodzinę, która no jednak za uszewkę mnie przenosi i nie pozwala odejść. Także no, nie mogłam dlatego wczoraj być z wami, jak w każdy wtorek, musiałam to przesunąć na dziś, no, ufając, że, że będę się czuła na tyle, że będę mogła zrobić i tak jest. Także wdzięczna jestem dla tego cudownego człowieka, który wykonuje tak dużo pracy, ma ogromne talenty. Rzadko kto ma takie talenty, że jest cyk i już. Bo każdy z istot, które no, mają jakieś talenty, każdy ma trochę inne, każdy inny też ma zadanie, nie? Więc y, cieszę się, że mądrość mi podpowiedziała, żeby właśnie zadzwonić do tego człowieka i w taki sposób się uratować. A więc już starczy tego. Bądźcie czujni, powtarzam, bądźcie czujni we śnie. Śpi, kto, kto potrafi, śpijcie tak bardziej czujnie, bo tak jak mówię, to się też dzieje za dnia. Już tak, już idą na żywca przysłowiowego, kolokwialnie mówiąc. To już nieistotne, kto, co, powtórzę, nie i tylko istoty światła, wszystkich ludzi. A jak chory człowiek, to wiecie, jak capną mu energię, to To migiem schodzi, nie? Także Uleńko jest Uleńka Piwowarczyk. Dla ciebie przesłanie słonko dobrostanu. Jest Paola Magdalena, pisze dokładnie tak. No tak, tak jest, także bądźmy czujni, żyjemy w czasach tak przełomowych, tak dużo rzeczy się dzieje niesamowitych. Mówię, ja już nie patrzę na te, dzisiaj z Krzysztofem nagrywałam audycję, on obserwuje geopolitycznie, ja trochę z innej strony, nie, bo gdzieś tam wiem, że się tam coś dzieje, ale nie do końca yy, dużo. Ja w to jakby nie wchodzę. Ja mam inne zadania i pomagam ludziom na ile mogę, jeżeli mm, jest to potrzebne, jeżeli zgłaszają się do mnie, a się zgłaszają. Dziś miałam też taką ważną sesję z młodą dziewczyną. Ja w tych swoich sesjach nigdy nie wiem, co się będzie działo, ponieważ ja jestem kanałem i mądrość mnie prowadzi. Także no, nie wiedziałam, ani ona nie wiedziała, że tyle ważnych rzeczy się wydarzy podczas jednej sesji. A więc Uleńko, jeżeli macie życzenie i chcecie skorzystać z sesji, które ja robię, autorską metodą transformacji i przemiany życiowej, robię wszystko. Mówi się, jak <laughs> robi się wszystko, to, to nic. No nie, ponieważ energia boska może wszystko, więc y, y, można robić wszystko, ponieważ to mądrość mnie prowadzi. Dziś akurat było tak, że mm, uwalnialiśmy blokady, czyściliśmy czakry i okazało się, że tatuś klientki, który nie żyje trzy lata, nie odszedł i, i był i, i tak bardzo się kręcił, tak bardzo tutaj chodził koło mnie. Więc ona, ja z nią wcześniej rozmawiałam o tym i się zapytałam, czy się zgadza, żeby tatę odprowadzić. No i się zgodziła, no i mogła się pożegnać z tatem. Wiecie, to są, to są po prostu niesamowite rzeczy. Każda sesja, każdy człowiek to co co innego. I to są tak w tej chwili niesamowite rzeczy, że, że jestem pełna sama zaskakujących rzeczy, które się dzieją. Uleńko, moje życie rodzinne jest pełne miłości, serdeczności i zrozumienia. Jesteśmy dla siebie radością i wsparciem. I karta kryształowa dla naszej Uleńki Piwowarczyk, akwamaryn. Boski cel życiowy. Zaufaj znakom i swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, ponieważ prowadzą cię one do spełnienia. Przesłanie od Archanioła Michała, Uleńko.
Uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. Moja modlitwa. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za wspieranie, prowadzenie i strzeżenie mnie. Kiedy słucham swoich uczuć i działam zgodnie z nimi, pomóż mi rozumieć i wyrażać swoje emocje z miłością. I przesłanie od Twojej duszy, Uleńko. Karta Feline to taki, nie wiem, czy widać, o, czarny taki, nie wiem, jak gepard, jak coś. Karta Feline. Dzień wypełniony będzie szczęśliwymi zbiegami okoliczności. To dla Ciebie, Uleńko. I Paola Magdalena. Przesłanie dobrostanu. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. Karta kryształowa dla Paoli Magdaleny. Kalcyt. Pracowity czas i wielozadaniowość. Przejmij kontrolę nad swoim harmonogramem w tym pracowitym czasie i uczciwie oceń zasadnicze powody, dla których jesteś zajęta. I przesłanie od Archanioła Michała dla Ciebie, Paola. Miej pewność siebie. Moja modlitwa. Archaniele Michale, proszę, użycz mi swojej odwagi i hartu ducha. Dopomóż mi w uświadomieniu sobie, że jestem jednością z tym wszystkim, co jest boskie, mądrością, siłą, miłością twórczą, obfitością i zdrowiem. Pozwól mi poczuć pewność siebie i spokój w sobie. I przesłanie Paola od Twojej duszy. Karta drzewa życia. Prawdziwy skarb kryje się w Twoim wnętrzu. Odnajdziesz go w sobie. A teraz już dawno nie robiłam, pozwolę wyciągnąć dla siebie przesłanie. Jestem istotą twórczą z nieograniczonym potencjałem. Jestem magnesem, który przyciąga dobro i dostatek. O, i karta kryształowa dla mnie, ametyst.
Ujawnienie Twojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. I przesłanie Archanioła Michała dla Zosi Golis. Strzeżony i chroniony. Mo- moja modlitwa. Dziękuję Ci za to, że chronisz mnie oraz tych, których kocham. Sprawia, że jesteśmy bezpieczni i mamy zaspokojone wszystkie potrzeby. Teraz przyjmuję Twoją pomoc z ogromną wdzięcznością, wiedząc, że akceptowanie boskiego wsparcia jest dobre dla mnie i dla innych. I przesłanie od mojej duszy. Karta zmiany kierunku. Przyjdzie wskazówka ukazująca Ci Twoją prawdziwą drogę. Podążaj nią. A więc, kochani, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję, że byliście ze mną. Dla tych wszystkich z odsłuchu, którzy będą odsłuchiwać, wyciągnę przesłanie dobrostanu. Przyciągam dobro, miłość, radość i bogactwo. Moje zasoby są nieskończone. Dla tych wszystkich, którzy z odsłuchu będą, jeszcze przesłanie od karty duszy. Karta bramy. Gdy brama Twojego serca jest otwarta, wszechświat otwiera się na siebie. I love you. Dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Do piąteczku. Przytulam.